Nie mam zielonego pojęcia, o co w tym ruchu chodzi, jeśli mam być szczery. Wydaje mi się, że to taka głupsza wersja Londona po prostu z tego wychodzi. No H sześć to jest ruch, który się tutaj narzuca. No i właściwie nie widzę powodu, żeby tego nie zagrać. I później po prostu wrzucę sobie gońca na F pięć. No i się roz-, rozwinę tak standardowo. Oj, oczy... <laughs> Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Nie wyrywajmy się z tym pionem z linii E. No dobra, nie wiem, no wydaje mi się, że to jest po prostu taki London w turbo jakiejś głupszej wersji, tak na moje rozumowanie. Być może jest tutaj jakaś, nie wiem, trzy tysiące I Q strategia zawarta w tym otwarciu, ale wydaje mi się, że tutaj taką pseudo-kamienną ścianę oponent ustawia i po prostu nic tutaj, nic tutaj mocarnego z tego nie wyjdzie. No i tak, ja oczywiście krótkiej roszady tutaj robił nie będę, no bo przeciwnik ewidentnie będzie chciał tutaj atakować na skrzydle królewskim, więc ja tak na szybko sobie stwierdziłem, że ustawię się w ten sposób, zrobię długą roszadę i może nawet jakieś G pięć walnę. E, no dobra, zawsze coś nowego, zawsze coś nowego. Nie sądziłem, że da się mnie zaskoczyć w drugim posunięciu po D cztery D pięć. No tutaj proszę, <laughs> oponent jednak coś wyciągnął chytrego. E, oczywiście jakiś goniec D trzy tutaj najpewniej oponent rozważa, no ale to chyba zbije po prostu i tyle, no bo to w czym problem właściwie? No bo zostawić to nie chcę tych gońców. E, no dobra, także nie widzę powodu, żeby tutaj nie zbić. No gdzieś tam przeciwnik troszeczkę ma teraz popsutą strukturę pionową. No i chyba zgodnie z tym planem po prostu kontynuujemy rozwój i mm, będziemy szli w kierunku zagrania posunięcia G pięć. To wydaje mi się tutaj bardzo logiczny ruch. Dobra. No i teraz pytanie, czy właśnie powinniśmy zagrać coś w stylu skoczek G osiem, żeby zagrać F sześć, czy powinniśmy zagrać G pięć na przypale od razu? Czy jeszcze coś innego, coś mądrzejszego? No nie wiem, ciężka decyzja, szczerze wam powiem. No bo tutaj G pięć wygląda bardzo fajnie. Bardzo.
No dobra, czekajcie, na spokojnie to trzeba przemyśleć. G pięć bicie. No wisi mi skoczek, więc biję. On bije gońcem. No ja biję tutaj. On odbija. Ja biję hetmanem. <laughs> Szczerze mówiąc, to za cholerę nie wiem, jak ocenić tę sytuację. No są plusy, są minusy, tak bym to ocenił. Są plusy, są minusy. No dobra, no wydaje mi się, że tutaj warto zmienić charakter pozycji. Warto tutaj trochę podkręcić atmosferę, szczerze. Tak po prostu. Bez jakiejś głębszej tutaj super, hiper koncepcji. Być może tego gońca powinienem na E siedem ustawić. Ale, ale uznałem, że tutaj po prostu na D sześć będzie agresywniej i jeszcze będę atakował na H dwa. Więc może to będzie jakiś tam profit. No ale teraz bicie, odbicie, bicie, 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 bicie. No i grożę matem, nie? Grożę biciem gońca. Więc on zagra albo goniec F cztery, albo zagra skoczek F trzy. W jednym i w drugim przypadku będzie miał on no, osłabionego króla, tak? No bo ja wycofam hetmana, walnę długą, no to przecież musi być na pograniczu przegranej pozycji, tak na logikę. Chyba że to goniec F cztery będzie trochę problematyczniejsze. Bicie, bicie, bicie. Aha, dobra. No widzicie, już, już zawodnik w strachu jest, ewidentnie. Już się tutaj ewidentnie boi. No i co my z tym fantem zrobimy? No bo tak, długiej roszady ciągle robić nie mogę, z oczywistych powodów. Więc to nie zadziała. No mogę zagrać G B F cztery. No nie będzie mógł odbić gońcem. Będzie musiał... No dobra, to jeżeli on musi tutaj odbijać pionem, no to to musi być słabe, no szanujmy się. Nie, no to po prostu musi być słabe, no to nie widzę innej możliwości. Przecież ta struktura pionowa, no to jest po prostu jeden wielki dramat, nie? No jedyny problem, jaki ja posiadam, to ten pion podwisający. I jeżeli rozwiążę w jakiś prosty sposób problem podwisającego piona, przykładowo grając wieża F osiem, to wydaje mi się, że długa roszada i pozycja już będzie wygrana. Tak obiektywnie. No bo okej, jakąś tutaj symboliczną presję przeciwnik posiada, ale no nic specjalnego, że tak to ujmę. Nie, wieża G osiem mi się tutaj nie podoba, szczerze, bo wieża G, wieża G osiem nie widzę jakby presji jeszcze. Wydaje mi się, że tutaj jednak punktem wyjścia e, powinno być rozwiązanie problemów naszego króla. Czyli tutaj zrobienie roszady. I jak, jak zrobimy tę roszadę, to, to już jest luz. Chyba że byśmy tutaj byli sprytni i zagramy wieża H siedem, a nie F osiem. I może to jest lepsza koncepcja, bo zagram wieża H siedem, zrobię długą i wtedy będę w stanie szybciej się tutaj zdwoić po linii G. Więc być może, więc być może to jest wzmocniona koncepcja i być może to jest lepsza koncepcja w tej sytuacji. No na pewno jeżeli mój król zostanie ewakuowany na skrzydło hetmańskie, no to to już, to już będzie pozamiatane. Znaczy pozamiatane, no tak ze strategicznego punktu widzenia oczywiście. Będzie to już wyglądało znacznie, znacznie lepiej. Okej, przeciwnik postanowił poświęcić, czy postanowił podwalić? No, powiem tak. Ja liczyłem skoczek bije E pięć, pionek bije E pięć, goniec bije E pięć, goniec bije E pięć, hetman bije E pięć, hetman F trzy, król E siedem i uznałem, że to jest wygrane. No dobra, trzeba ufać sobie, więc biję. No i lecimy dalej, myślę. Bo ja mam wrażenie, że on przecenił jego inicjatywę po linii F. Takie mam wrażenie. Bo ten król w centrum, no to tak teoretycznie stoi głupio, ale wydaje mi się, że w tej sytuacji ma to dużo logicznego sensu. Więc tutaj idę w to po prostu. Okej, no to tutaj totalnie nie wiem, co się dzieje w tej pozycji, nie? No jestem skonfundowany. Nie no, bo gość w ogóle działa totalnie nie tam, gdzie powinien. Dobra, nie jest to dla mnie zrozumiałe, co tu się wydarzyło. No dobra, domyślam się, że jakieś hetman H pięć z planem wieża F jeden. No ale ja po prostu mogę olać y, temat i zrobić długą roszadę, co nie? Czy nie? No dobra, dajmy na to, że nawet zagram tak totalnie głupio, czyli, czyli zagram tu, on zagra tu, ja zagram tu, on zagra tu i ja zagram tu. I co on zrobi? No jak zagra tutaj z planem tutaj, to ja już mam tutaj. Dobra, według mnie, kolego, zagrałeś głupio po prostu. Ale być może jest tutaj jakaś chytra koncepcja, której ja po prostu nie dostrzegam. No też, też jest taka możliwość, ale wydaje mi się, że albo będzie to po prostu pion przewagi, albo będzie to po prostu przyjemniejsza pozycja. No bo tutaj faktycznie, no, no trochę muszę się bronić, tak? Więc y, faktycznie, y, faktycznie tutaj przez dłuższą chwilę będę musiał dosyć pasywnie stać. Ale wydaje mi się, że Wydaje mi się, że za tego pionka po prostu warto pocierpieć. O, tak powiem. No i teraz ja chcę przejść na G sześć. No tutaj ta wieża z A osiem taka nijaka. No ale w najgorszym wypadku to nawet <laughs> tak zagram. I po prostu całkowicie bun- zabunkruję sytuację. Oj, chyba kolega przeoczył, że mogę tutaj długą roszadę zrobić, szczerze. Myślę. No bo jeżeli zrobię roszadę, on wejdzie na E pięć, to już wtedy nie ma związania i totalnie na chama mogę F pięć zagrać, nie? Albo nawet skoczek G sześć, jeszcze lepiej. I uprościć. Kurczę. Podejrzane, bo tutaj to jeszcze bym się obawiał wieża F siedem. Bicie tutaj... Nie, no dobra, bez jaj, no długą roszadę robię, to o co chodzi? Kolego, o co chodzi? Dobra, tutaj, tutaj długa, skoczek G pięć, bicie, bicie tutaj. No dobra, to jest niejasna sytuacja. A, trzy minuty mam. Hmm. No dobra. Uznajmy, że zrobienie roszady w większości y, przypadków jest y, dobrą decyzją, więc tutaj długa roszadka następuje z mojej strony. Dobra. No i teraz F pięć sobie zagram po prostu. No i moje założenie jest takie, że albo po prostu się powymienia, będzie równa, albo dojadę oponenta na królewskim. No bo jednak on swojego króla bardzo tutaj osłabił. No dobra, więc muszę przyspieszyć. Także wrzućmy może taki ruch. No po prostu nie jestem sobie w stanie wyobrazić takiego scenariusza, że tutaj no nie będzie <laughs> jakiegoś mata. W sensie no ten król przeciwnika jest tak słaby, że no coś się tam musi przytrafić po tej linii G. No ale tutaj oponent leci z taką pewnością siebie, że tak, no nie jestem pewien w stu procentach. No ale dobra, no jak chłop zbije, no to to, to, to jest na sto procent super. Na co on innego mógłby tu grać właściwie? Okej, no to pchasz się w gips, gdyż skoczek F sześć wchodzi. Czyżby tutaj kolega nie robił porannej taktyki? No dobra, to chyba G G, mam wrażenie. No bo tutaj oczywiście jak hetman odejdzie, to ja biję na F siedem. No i po prostu koniec partii. Także wydaje mi się, że tutaj kolega dzisiaj rano taktyk nie ćwiczył. No i został po prostu rozjechany. Ale no muszę przyznać, że zaskoczenie w drugim ruchu, no jestem w szoku. W drugim ruchu chłop mnie zaskoczył po prostu w tej partii, co się zdarza no niezwykle rzadko. Goniec G pięć, gdzieś tam kojarzyłem, że taka koncepcja istnieje.
Ale jakoś nigdy na poważnie, na poważnie te, tego nie, nie patrzyłem. No dobra, to co? Bijemy tutaj po prostu? No bo jak on zbije, to ja wieża G siedem zdobywam hetmana, okej. No tutaj, kolego, nie chcę cię martwić, ale nie zdobędziesz figury, gdyż mam figurę więcej. Dobra, zastanówmy się na spokojnie, mamy dwie minuty. Nie musimy tutaj jakoś raszować szybko z tym wygrywaniem. Jak to wygrać, żeby było najprościej? No w mojej ocenie najprostszym ruchem będzie tutaj skoczek E cztery. I teraz jak on zbije, ja wtrącę szacha, on będzie, on sobie tam odejdzie, zbije, on odbije i zagram sobie tutaj i zbiję tego piona. I mam po prostu na czysto figurę więcej. Przeciwnik po prostu no absolutnie nie ma żadnego, żadnego argumentu w tej dyskusji. No jeszcze dodatkowo tego króla będzie miał beznadziejnego. Także po prostu wszystko w jego pozycji jest tutaj tragiczne. Jeżeli zbiję pionem, no to oczywiście królem podchodzę, bo ta jego wieża nie ma, nie ma co robić w tej pozycji. Dobra, i hops. No to jest po prostu skoczek... Nie, nawet nie skoczek za pionka, po prostu skoczek więcej na czysto. Także no to jest łatwa wygrana, krótko mówiąc. Mm. Dobra, no kurczę, nie wiem co wybrać, tyle dobrych ruchów. Nie wiem, może aktywizacja wieży po prostu? Tak wiecie, żeby tutaj jakiś głupot nie zrobić, żeby sobie nie utrudnić życia. No tego czasu na rozmyślanie tak dużo nie mam. Jak on zagra tu, to chcę tu zagrać. Aha, czy on będzie chciał mnie flagować tutaj? Okej. <laughs> Okay. No ciekawe, ciekawe podejście, nie powiem, że nie. No dobra, ewidentnie ustrzelony tutaj został oponent. Odpalmy analizę tej partii. Zobaczmy, czy ta cała moja koncepcja miała sens. Wydaje mi się, że zgarniając tego pionka, no to yy, delikatne tam problemy były, no bo faktycznie przeciwnik po linii F bardzo mocno się zaktywizował, no ale pewien atut jest taki, że kiedy poświęci się materiał, yy, przeciwnik połknie pionka, no to przeciwnik zawsze może wypluć tego pionka, wiecie o co chodzi. E, więc, no dobra, zobaczmy. Czyli tak, tutaj wszystko było ok, no G pięć według komputera nie miało sensu, ale komputer się nie zna na kręceniu dymów. No ale tutaj, no to faktycznie to był po prostu błąd, czyli przeciwnik zbyt optymistycznie e, ocenił swoje możliwości na atak, ale ja tutaj mogłem lepiej się obronić ruchem hetman E siedem, co ciekawe.
I skoczek D siedem. No dobra, to przyznaję, nie przyszła mi ta koncepcja do głowy. No i tutaj przeciwnik zbudował nawet niezłą inicjatywę. A, tylko powinien wieża F sześć zagrać i piona H sześć atakować. No ja wyszedłem z założenia, że e, zawsze ten król przeciwnika się osłabi, a mój będzie bezpieczny. Ale to chyba zbyt optymistycznie oceniłem. No ale skoczek E pięć to już podczas partii mówiłem, że, że głupie. No i tutaj, tak jak widzicie, zdecydowana większość partii rozstrzyga się przez jakąś podstawkę natury taktycznej. No i tutaj właśnie miałem założenie, że jak przeciwnik nawet odbije piona, to króla osłabi, ale on postanowił tutaj y, przyspieszyć swój koniec. Y, no i po prostu podwalił figurę, także Essasito.